Widzowie, pierwsza potężna gala szachowego boksu za nami i powiem wam, że mam parę rzeczy, do których bym się przyczepił, ale oczywiście promocja szachów bardzo ciekawa, bardzo interesująca. No, pokazuje to liczba widzów, która oglądała galę na żywo, bo było kilkaset tysięcy osób, także jest naprawdę potężnie więcej niż mecz o Mistrzostwo Świata. E, dobra, więc e, pierwsza sprawa, pierwsze zestawienie, którym się zajmiemy, to jest Andrea Botez kontra W G M Dina Bielenkaja. E, muszę wam powiedzieć, że to jest zestawienie, o którym jak usłyszałem, to stwierdziłem, że no to jakiś idiota musiał wymyśleć, no bo tutaj różnica w sile gry jest tak kosmiczna, że to absolutnie nie ma żadnego sensu. Więc zobaczcie, Dina Belenkaya W G M, arcymistrzyni, ranking dwa tysiące trzysta trzydzieści, no więc całkiem solidny. No a Andrea Botez tytułu żadnego oczywiście nie posiada, aktualny ranking tysiąc siedemset dziewięć, a życiówkę no to miała nawet niższą niż tysiąc osiemset, więc to jest naprawdę am-, amatorski poziom. Jeszcze później sobie myślałem, że może tutaj o blica chodzi, ale no w blicu Dina ma dwa tysiące trzysta trzydzieści, Andrea dwa tysiące, więc tutaj różnica poziomu szachowego jest naprawdę bardzo, bardzo duża. Dla tych, co nie wiedzą, chessboxing działa w ten sposób, że gra się rundę szachów, runda boksu, runda szachów, runda boksu, tak na zmianę i można wygrać albo y, dając mata, y, albo nokautując kogoś. Y, I żeby nie było czegoś takiego, że ktoś czeka z ruchem, to trzeba wykonywać posunięcia maks dziesięć sekund. Chyba się można zastanawiać, choć to różne reguły zależnie kto organizuje, bo takiego FIDE, Ogólnoświatowego Stowarzyszenia chess, chessboxingu i takich twardych reguł, no to jeszcze nie mamy. I muszę powiedzieć, że to, co się wydarzyło po pierwszej rundzie szachów, no to mnie absolutnie zszokowało. Co, co to takiego, to wam zaraz powiem. Więc pierwsze, co poszło. Poszło D cztery, skoczek F sześć, goniec F cztery, więc tutaj Londonik leci, no bo biały oczywiście walczy w tym zestawieniu na szachownicy o przetrwanie. Poszło D sześć, E trzy, H sześć, więc takie niestandardowe podejście, no ale przeciwko Londonowi na wiele można sobie pozwolić. I tego typu idee z H sześć G pięć bardziej się zdarzają w wariancie Trompowskiego, kiedy goniec wychodzi na G pięć i wtedy ten goniec jest przeganiany, ale wyszło na to samo, goniec G siedem. I teraz idea czarnego jest taka, żeby zdobyć parę gońców, czyli Czarny chce skasować tego gońca z G trzy, zanim biały zagra H trzy i tego gońca sobie schowa na H dwa, bo ten goniec jest bardzo upierdliwy. Czarny często chce podważać centrum białego grając E pięć i ten goniec w tym przeszkadza, więc dobrze jest się go pozbyć, więc plan ze skoczkiem H pięć kosztuje sporo czasu, ale pozycja jest zamknięta, wszystkie pionki jeszcze na desce, więc można sobie na to pozwolić. No i poszło skoczek B D dwa, skoczek C sześć, C trzy, więc domek został tutaj solidny ustawiony, więc no wiadomo, w Londonie ciężko jest przegrać w dziesięć ruchów. I nastąpiło posunięcie E sześć, takie dosyć niemrawe, ale okej, czarny po prostu kontynuuje rozwój, biały E cztery. No i to już komputerek nie jest fanem tego zagrania. E, ogólnie rzecz ujmując, ja jestem tak zwolennikiem prostego, logicznego podejścia do szachów, więc tutaj roszada jeszcze nie została zrobiona, więc wydaje mi się, że zrobienie roszady byłoby całkiem zacne, a nawet można by przemyśleć robienie długiej roszady. Wiadomo też, że trzeba uważać, no trzeba mieć na oku tego skoczka z H pięć, bo jest on niebroniony, więc jakieś tutaj odskoki skoczka mogą się też pojawić. I nastąpiło to posunięcie E cztery, co osłabia punkt D cztery. W związku z tym czarny powinien skontrować, więc posunięcie E pięć, teraz ten goniec będzie już otwarty, będzie mógł wkroczyć do akcji i ja bym tutaj widział taki plan: goniec D siedem, hetman E siedem, długa roszada, zabezpieczenie króla i później może jakieś F pięć tutaj z akcją na królewskim. Natomiast w partii skoczek tutaj umiejscowił się na F cztery. To przyznam, że nie do końca jest dla mnie zrozumiałe, ponieważ wybicie, odbicie. No i teraz no, z linii G to czarny raczej nie skorzysta. A ten pionek na F cztery jest bardzo osłabiony, będzie się można nim zainteresować. Więc w partii hetman E dwa nastąpiło goniec D siedem, takie na spokojnie rozwijanie A cztery. No i nastąpiła blokada A pięć, skoczek C cztery. No tutaj ciągle braku-, brakuje posunięcia E pięć, bo czarny sam chce zagrać E pięć, więc biały powinien to zrobić, żeby to uniemożliwić, ponieważ czarny powinien zagrać E pięć, żeby zabezpieczyć kolegę na F cztery, więc jeżeli biały sam zagra E pięć, to ten kolega na F cztery jest po prostu ciągle niebroniony. I w partii skoczek C cztery, hetman E siedem, no i teraz przechodzimy do rundy boksu. I tutaj właśnie mocno się zszokowałem, bo yy, szczerze mówiąc, no ja wiadomo, na sportach walki to się znam tyle, że ostatni raz się biłem w podstawówce, nie? Yy, ale tak sobie yy, widziałem jakieś zdjęcia po tej gali, bo akurat byłem w podróży, yy, a to też w, w nocy było, to yy, nie mogłem oglądać na żywo. I tak sobie myślę, Jak to one się boksowały, że w ogóle to na twarzy nic nie mają, nie? Że żadnych tam siniaków ani nie tego. No to jak to się można boksować, że, żeby krzywdy nie zrobić oponentowi, nie? No i się okazało, nie będę tutaj wam oczywiście całości puszczał, polecam to sobie samodzielnie obejrzeć, że w tych ochraniaczach się biły. I powiem wam tak, no dla mnie to boksowanie się w tych ochraniaczach na gali to tak trochę jak granie na turnieju szachów z dozwolonym cofaniem ruchów. <laughs> No takie trochę iks de. No i cóż, na końcu tego spotkania nie zabrakło kontrowersji, ale zobaczmy, co się wydarzyło w partii, ponieważ poszło hetman D dwa, więc proste atak na tego szpionka. W partii D pięć ciągle tego E pięć brakuje. Skoczek się ewakuował, no do centrum zazwyczaj lepiej jest pójść skoczkiem, D bije E cztery, goniec zbił na E cztery, F pięć, goniec został wycofany. No i teraz pełna agresja, posunięcie E pięć. No, przyznam, że ciągle jestem zdziwiony, że roszady nie zostały wykonane, bo tutaj obie zawodniczki zaczynają akcję w centrum, a oba króle ciągle są w centrum. Więc w partii poszło D pięć, żeby tutaj linia E się nie otworzyła najprawdopodobniej, chociaż można było sieknąć na E pięć tak na dobrą sprawę i po prostu ewakuować króla. I teraz wieża już się czai, żeby wkroczyć na linię E, no i w sytuacji jak linie E i D będą otwarte, a biały tutaj całkowicie dominuje ciężkimi figurami, no to czarny ma po prostu przewalone. W partii D pięć czarny kontruje E cztery z kontratakiem na skoczka, no i teraz finalnie roszada nastąpiła, no ale nie w tym kierunku co trzeba, no bo tutaj już linia G jest otwarta, więc lepiej było króla ewakuować w drugą stronę. W partii skoczek E pięć, więc czarny tutaj zwiększa presję na królewskim, skoczek D cztery, F trzy, no i teraz G trzy. No to widać, że punkt G dwa będzie pieruńsko bolał. No i tutaj czarny leci dalej z atakiem, więc posunięcie H pięć, skoczek z A B pięć, wiadomo, chodzi o widełki. I w partii goniec H sześć z atakiem na hetmana, więc hetman tutaj sobie odszedł. W partii hetman G pięć poszły rzeczywiście te widełki. I nie nastąpiło teraz bicie na A osiem, ponieważ hetman G cztery wtedy wygrywa natychmiastowo, więc w partii król H jeden, żeby tutaj wieża w razie potrzeby mogła bronić punkt G dwa, ale okazuje się, że teraz wjeżdża Tak czy siak, <laughs> hetman G cztery, genialne posunięcie, ponieważ jeżeli nastąpi bicie, wchodzi hetman H trzy, grozi mat, więc wieża G jeden, a teraz skoczek G cztery kończy zabawę. No bo oczywiście grozi tu mat, a grozi nawet tutaj mat. Więc w partii D sześć, ostatni krzyk rozpaczy, hetman H trzy, szach, cyk, wieża na G jeden, broni punkt G dwa, więc skoczek G cztery, skoczek bije F trzy. No i teraz, no kurde, mat w jednym ruchu, tak? Skoczek bije F dwa, no ale wiecie jak jest, zmęczenie, boksowanie, parę ciosów się dostało, to, to czasem się coś takiego przeoczy, więc nastąpiło bicie na F trzy, szach, król odszedł, no i partia się tutaj zakończyła, no bo w kolejnym ruchu już nie ma obrony przed matem, więc Dina Belenkaya <laughs> wygrała po szachowemu. Natomiast były kontrowersje związane z boksem, bo tam ja absolutnie nie znam reguł boksu, ale była ta Dina liczona trzy razy w jednej rundzie i podobno, że to się liczy tak jak knockout i finalnie ogłoszono, że obie wygrały. Więc tutaj jest tweet od organizatora, więc tutaj jest informacja, że przyjrzeli się jeszcze raz, że został popełniony błąd, że czterokrotnie było była zawodniczka liczona, no i nie zmienili wyniku na niekorzyść tej Diny, tylko po prostu też dali nagrodę Andrei. Więc tak, ta, tak ten pojedynek się zakończył, ale ja osobiście czekałem na całkowicie inny pojedynek. Mianowicie do tej pory w chessboxingu no to brali udział raczej amatorzy szachowi, tacy totalni, no tam rankingów za wysokich nie było, ale na tej gali chessboxingu wziął udział arcymistrz Aman Hambleton, znany z kanału Chessbrach na Twitchu, szachowego oczywiście streama, a czarnymi grał mistrz międzynarodowy Lawrence Trent, też bardzo silny zawodnik, szczególnie jeżeli chodzi o bli-, blicki. Też on komentuje dużo różnych turniejów szachowych. I tutaj partia rozpoczęła się po raz kolejny Londonem. Aman jest dużym fanem Londonika i on lubi te warianty grywać. On jest dosyć mocnym zadymiarzem i on naprawdę potrafi w tym Londonie namieszać. To, to trzeba mu oddać.
Więc tutaj nastąpiło posunięcie C pięć, najagresywniejsze podejście przeciwko Londonowi, więc biały tutaj klasycznie ustawia sobie domek E trzy i w partii skoczek D pięć, więc tutaj niestandardowe podejście zostało przygotowane przez Lawrence'a Trenta. Bardzo znany jest wariant hetman B sześć, gdzie tutaj czarny natychmiastowo stara się wykorzystać presję na punkt B dwa, no bo wiadomo, jeżeli tutaj goniec odszedł, nie jest ten punkt broniony, no to fajnie zaatakować, chociaż no, ten wariant jest bardzo ciężki dla czarnego po skoczek C trzy, kiedy biały potrafi pójść na zadymkę, kiedy potrafi poświęcić tego pionka. Skoczek A trzy też jest ciekawy wariant, też się tego pionka oddaje. Więc tak jak widzicie, w Londonie przy odpowiednim podejściu też da się zadymić. Więc w partii skoczek D pięć i tutaj Aman nie zdecydował się na takie typowe odchodzenie tym gońcem, tylko po prostu sieknął na B osiem, więc no ja nie jestem fanem tego typu podejścia, ale są ludzie, co lubią sobie w ten sposób grać. No, dla mnie grać goniec F cztery, żeby się pozbyć tego gońca za chwilę, za skoczka, który nie wykonał żadnego posunięcia, to jest po prostu jakaś zbrodnia przeciwko szachom. No ale dobra, w partii C trzy, no i tutaj czarny już ma przyjemniejszą pozycję. Kwestia jest taka, że czarny musi tutaj koniecznie otworzyć sytuację, żeby te jego gońce wkroczyły do akcji. Tutaj powiem, że partia szachów interesująca, <laughs> ale to, co się działo w boksowaniu, to było znacznie, znacznie bardziej interesujące. Więc tutaj skoczek D dwa, nastąpiło wybicie, odbicie B pięć, więc w ten sposób czarny umacnia pozycję tego skoczka w centrum. Bardzo dobre podejście. Skoczek G F trzy, goniec E siedem, A cztery i tutaj no, został przez czarnego popełniony błąd, bo trzeba było wybić. Może i te pionki wyglądają słabo, ale też otwiera się linia B do ataku na punkt B dwa i wcale nie będzie tak prosto tego pionka z B dwa bronić. Tym bardziej, że pozycja się otwiera, a wiadomo, że czarny jest zainteresowany otwarciem pozycji, no bo ma parę gońców. Natomiast w partii nastąpiło B cztery, no i to pozwoliło najzwyczajniej w świecie tego skoczka wygonić i teraz biały kontroluje centralną część szachownicy. Roszatka, roszatka, A pięć, pionek B cztery wzmocniony, wieża E jeden, D sześć, hetman E dwa, goniec został finalnie rozwinięty, wieża C jeden, nie do końca wiadomo po co, i w partii goniec A osiem, no to już totalnie nie wiadomo po co.
No wiadomo, że tutaj zawodnicy no to muszą na intuicję lecieć, wykonywać po prostu natychmiastowo wręcz te posunięcia, więc na blicu no to tego typu akcje się zdarzają. Natomiast taki wydaje mi się dosyć typowy plan w takowych strukturach to G sześć, wieża E osiem i przerzut gońca na G siedem. Bo ten goniec na tej przekątnej będzie działał potężnie, a jeszcze dodatkowo posunięcie G sześć stopuje działalność gońca z D trzy. Więc to takie typowe podejście. W partii goniec A osiem, B trzy, wieża E osiem teraz już zostało zagrane i skoczek E cztery, więc biały tutaj dąży do wymian, H sześć nastąpiła wymiana. To jest na korzyść czarnego zdecydowanie, no bo ten goniec, tak jak przed chwilą mówiłem, na tej przekątnej działa znacznie lepiej, więc wieża z C na D jeden i teraz no można by sobie pomyśleć, że tutaj przecież pionek do zdobycia za darmożkę. No ale też tak nie do końca, bo po pierwsze hetman E cztery może być kłopotliwe, a po drugie nawet taka pozycja może być kłopotliwa, bo biały tutaj bardzo łatwo zdobędzie pionka z D sześć, a też ten pionek na A pięć w końcówkach może być kłopotliwy. No więc w partii hetman B sześć, goniec E cztery i teraz D pięć nastąpiło, no to to oczywiście blokuje tego gońca z A osiem, więc zdecydowanie jest to błędne zagranie. I teraz goniec D trzy, no ja bym oczywiście stawiał tutaj maczugę, żeby wjechać na H siedem, goniec D trzy, goniec C sześć, G trzy, G sześć. No i teraz, no i teraz zobaczmy, co to w tym boksie się zadziało. No tutaj, tak jak widzicie, zawodnicy bez, bez tych ochroniaczy, no i naprawdę była ostra naparzanka. No i zobaczcie, co tutaj też się zadziało.
A lack of focus.
Oh, big strikes. You can see the eyes rolling back.
Więc ten zawodnik to jest Aman Hambleton, grający białymi. Ten zawodnik to jest mistrz międzynarodowy Lawrence Trent. No i tutaj, tak jak widzicie, zawodnik grający czarnymi no dosta- dostał solidnego strzała i później walka przez sędziego została przerwana ze względu na to, że no, Lawrence został <laughs> mocno obity. Tak, no nie powiem wam dokładnie dlaczego, bo nie wiem, kiedy w boksie sędzia powinien wkroczyć. Natomiast boksem wygrał Aman Hambleton. Więc powiem wam tak, Jeżeli cała gala to by były tego typu zestawienia, to ja nawet chętnie bym jakieś pay-per-view kupił i to bym obejrzał. Akurat gala była za darmochę transmitowana po prostu na kanale Ludwiga. I no to zestawienie według mnie bardzo dużo sensu, bo szachowo obaj zawodnicy bardzo dobrzy w blica, więc tutaj wszystko się tak naprawdę mogło wydarzyć. No i jeżeli chodzi o jakiś wzrost, wagę i tak dalej, no to też, też podobnie, więc zestawienie naprawdę interesujące. Ogólnie jakimś tam wielkim fanem sportów walki to nie jestem, ale wydaje mi się, że raz na jakiś czas taka gala chessboxingu to pomiędzy jakimiś tego typu zawodnikami, to myślę, że całkiem fajnie by się oglądało. No i teraz pojawia się pytanie, jakie zestawienia, drodzy widzowie, chcielibyście zobaczyć na kolejnej gali? Więc oczywiście wszystkie linki do tego wydarzenia, do partii i do walk wrzucam wam w opisie, także miłego oglądania. No i dajcie znać, czy tego typu gale byście oglądali. No była akurat o pierwszej w nocy naszego czasu, więc trochę późnawo, ale dajcie znać, co sądzicie o takim wydarzeniu. Także cóż, dzięki za uwagę i pa pa widzowie!